Jak usunąć ceny z wydruku wydania zewnętrznego w Subiekcie GT? Domyślny wydruk dokumentu wydania zewnętrznego zawiera ceny towarów, które niekoniecznie powinny być widoczne dla magazyniera, który otrzymuje wydruk. W celu usunięcia cen z wydruku dokumentu WZ przejdź do modułu Administracja, wzorce wydruków. Na liście odszukaj i zaznacz wzorzec, który domyślnie wykorzystywany jest przez program do wydruku wydań magazynowych. W odszukaniu wzorca pomocne będą dwie kolumny. Kolumna W informuje, czy wzorzec jest domyślny dla wszystkich komputerów w sieci, a kolumna K, czy wzorzec jest domyślny dla tego komputera. Po zaznaczeniu wzorca wybierz z górnego menu operację Powiel. Opcja ta dostępna jest również w menu kontekstowym. Określ nową nazwę wzorca, a następnie zaznacz opcję wzorzec domyślny dla wybranego typu wydruku. Przejdź do zakładki Zawartość. Na liście zatytułowanej Kolumny wybrane zaznacz pozycję cena netto lub brutto. Następnie kliknij na przycisk ze strzałkami skierowanymi w lewo. Postępuj w ten sam sposób, aby z kolumn wybranych usunąć dodatkowo pozycję wartość netto lub brutto oraz koszt pozycji. Aby zapełnić pustą przestrzeń po usuniętych kolumnach, warto poszerzyć pozostałe na wydruku kolumny. Brakującą przestrzeń może na przykład w całości wypełnić kolumna nazwa. Zaznacz daną pozycję na liście i wybierz opcję Edycja kolumny. Określ nową szerokość dla kolumny i potwierdź zmiany, klikając OK. Kolejno przejdź do zakładki Inne i odznacz opcję Drukuj razem i słownie. Przed zapisaniem wzorca możesz zweryfikować jego wygląd, klikając w przycisk Wypróbuj. Jeżeli wszystko się zgadza, zachowaj ustawienia wzorca, klikając OK.